Na wieść o zbliżających się do Wisły oddziałach sowieckich i obserwując paniczny odwrót Wehrmachtu przez stolicę, Komenda Główna A K podjęła decyzję o rozpoczęciu akcji zbrojnej. O godzinie siedemnastej w dniu pierwszego sierpnia wybuchło Powstanie Warszawskie. W pierwszym tygodniu sierpnia żołnierze dywizji pancerno-spadochronowej Hermann Göring, oddziały S S Oskara Dirlewangera oraz Heinza Reinefartha, rosyjskie oddziały Rona Bronisława Kamińskiego oraz bataliony azerbejdżańskie dokonały rzezi ludności cywilnej w Woli. Liczbę ofiar szacuje się na ponad pięćdziesiąt tysięcy. Straszny los czekał cywilów leczonych i ukrywających się w wolskich szpitalach. Niemcy dopuszczali się niewiarygodnych zbrodni, między innymi paląc żywcem chorych i rannych. Lekarze i kadra medyczna wykazywała się wielkim heroizmem, za wszelką cenę próbując ratować podopiecznych. W późniejszym okresie Niemcy palili również szpitale powstańcze w innych częściach miasta. W czasie walk z powstańcami Niemcy stosowali taktykę spalonej ziemi, niszcząc bezwzględnie zarówno budynki mieszkalne, jak i zabytki kultury. Wielu cywilów zostało uwięzionych w gruzach zbombardowanych budynków. Mimo heroicznych wysiłków, walczący ponownie w osamotnieniu słabo uzbrojeni młodzi powstańcy nie mogli pokonać doborowych niemieckich jednostek. Po otoczeniu dzielnic jedynym środkiem komunikacji stały się kanały. Mimo skrajnie ciężkich warunków były one szlakiem łączności i ewakuacji, między innymi ze Starego Miasta. Niemcy w przeciwieństwie do walk w Stalingradzie nigdy nie zeszli do kanałów. Jeszcze wiele lat po wojnie znajdowano w nich ludzkie szczątki.
Na specjalny rozkaz Hitlera Warszawa miała być zrównana z ziemią. Od października systematycznie wysadzano całe kwartały miasta. Kilkanaście tysięcy ludzi ukrywało się do stycznia czterdziestego piątego roku w ruinach. Wśród warszawskich Robinsonów był kompozytor i pianista Władysław Szpilman.